Cześć! Wspólnie z Baba Jagą, Gry w Gra oraz Cześkiem i Zgraną Szafą zapraszamy Was na drugi odcinek naszego cyklu Grajki Polecajki. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o naszych ulubionych grach wydawnictwa FoxGames. Zapraszamy! W ostatnim czasie wydawnictwo FoxGames wydaje naprawdę świetne gry rodzinne, które bardzo dobrze przyjęły się u nas w domu. Dzisiaj wybrałam Reef, bo jest to jedna z moich ulubionych gier tego wydawnictwa. Jest to gra o budowaniu rafy koralowej. Rafę koralową budujemy na dnie morza i powstaje ona z takich oto pięknych klocków: żółty, fioletowy, czerwony i zielony. Jest to gra logiczna, gra rodzinna. Cała rozgrywka zajmuje około 30-40 minut i możemy zagrać w nią już z ośmiolatkiem, z dziewięciolatkiem, bo naprawdę jest bardzo przyjemna na rodzinne wspólne popołudnia. A ty, Helena, co wybrałaś?
Ja wybrałam grę Leśne Duchy, która ma przepiękną okładkę i przepiękne ilustracje. Naszym celem jest zebranie jak najwięcej punktów z takich duchów. I gra ma naprawdę ładny klimat bajkowy i jest bardzo ciekawa. Grę odkryłam dzięki youtuberce, która wstawiła zdjęcie na swoją relację i od razu chciałam w nią zagrać, bo bardzo fajnie była opisana.
A co to za youtuberka, Helena?
Olsikowa, która na co dzień rysuje, ale gra też w planszówki.
Super.
No i bardzo warto w nią zagrać. Poza tym gra ma też tryb solo i jest bardzo szybka.
Tak, jest niby od 10 lat, ale u nas też przyjęła się z Piotrkiem, który dużo wcześniej zaczął w nią grać. Także to na tyle, jeżeli chodzi o gry wydawnictwa FoxGames.
To ostatnia sprawa z tego, co my rozwiązywaliśmy, to była ten śmierć w Białym Kołnierzyku.
Mhm.
No, to było dobre.
No to było dobre.
Szczególnie, że Cześć.
Cześć.
To my, Ania i Szymon z Gry w Gra. Chcemy Wam dzisiaj zaprezentować nasze ulubione gry od wydawnictwa FoxGames. Już niestety się zdradziłam, o czym będę mówić ja, <laughs> ponieważ moją ulubioną grą od wydawnictwa FoxGames są Kroniki Zbrodni. Ta gra ogólnie bawi nas już od bardzo, bardzo dawna, ponieważ kupiliśmy ją zaraz po premierze i zaczęliśmy rozwiązywać wszelkie możliwe sprawy już no, od dosyć dawna. Dlaczego jest moją ulubioną grą? Dlatego, że przede wszystkim w grze wcielamy się w policjanta Scotland Yardu, który otrzymuje różne tajemnicze zagadki detektywistyczne, które musi rozwiązać. Przez to, że też trafia na różne miejsca zbrodni, które musi ogólnie zbadać i znaleźć różne ślady, poszlaki, wszelkie wskazówki, które mogłyby świadczyć o tym, co tak naprawdę zdarzyło się na tym miejscu zbrodni i dodatkowo też będziemy przesłuchiwać różnych świadków. Wszystko dzieje się za pomocą kart, które będziemy układać w poszczególnych lokacjach oraz na głównej planszy, ale co najważniejsze w tej grze, że współpracuje ona właściwie cały czas z aplikacją, która została dołączona do tej gry. Możecie ją sobie bardzo łatwo ściągnąć na tableta lub na telefon. Tutaj macie też dostępne wszelkie inne scenariusze, bo nie na jednym ta gra się kończy, ale na wszelkich dodatkowych również scenariuszach, które są udostępniane przez wydawnictwo. Dodatkowo, jeżeli będzie Wam mało tego, czyli tak jak na przykład nam, wyszedł dodatek. Jest to dodatek Noir, który jest jeszcze przed nami, ale jesteśmy go bardzo ciekawi. Także jeszcze raz bardzo Wam polecam ze swojej strony dwie gry i mam nadzieję, że też je polubicie.
A na Kickstarterze kampania?
Tak.
Nie wiem, czy tutaj trwa.
Trwa.
Trwa jeszcze?
Chyba.
Chyba.
Tam możecie ogólnie...
To jeżeli trwa, jest świetna kampania. 3 dodatkowe gry.
Tak. Z trzech różnych epok.
Do kupienia. Tak.
I tam też będą różne zagadki do rozwiązania. Wszystkie. Jeżeli jesteście ogólnie fanami kryminałów, to bardzo Wam polecamy.
Oboje. Polecam. A z mojej strony świeżynka.
Londyn. Gra opowiada, czy właściwie polega na odbudowywaniu Londynu po wielkim pożarze, jaki miał tam miejsce. Gracze wcielają się... Właśnie w kogo my się wcielamy? W jakichś może możnowładców chyba się wcielamy.
Wcielamy się mega jakichś takich bogatych architektów miasta,
Tak, i rozbudowujemy miasto. Wykupujemy połaci ziemi w kolejnych dzielnicach, inwestujemy w różne, tak, w różne budynki, w różne gildie.
miejsca i budynki. Tak. I ogólnie tam w ogóle rozbudowujemy poszczególne dzielnice Londynu na nowo.
Tak. Generalnie gra jest o budowaniu, przy czym tego budowania w samej grze może jest nie za wiele. Polega to na tym, że mamy karty miasta i karty dzielnic. Karty dzielnic to wiadomo, to są te połacie terenu, które kupujemy. Natomiast karty miasta trzymamy na ręce i możemy je zagrywać przed siebie w jednym albo więcej stosach. No i te stosy, no będziemy chcieli mieć ich zarówno dużo, jak i nie za dużo, ponieważ z jednej strony stosy pozwalają nam na uruchamianie tych kart miasta, ale z drugiej strony będą powodowały większe ubóstwo. Im więcej kart będziemy mieli, im więcej stosów będziemy mieli oraz im więcej kart na ręce, tym więcej ubóstwa zdobędziemy za każdym razem, kiedy będziemy uruchamiać nasze miasto, a więc korzystać tak de facto z tych kart, które tam położyliśmy.
Bardzo ciekawa mechanika. Bardzo dobrze trzeba zarządzać wszelkimi kartami i znacznikami ubóstwa, co nie jest do końca łatwe, ponieważ karty dają nam trochę wycisk i musimy je naprawdę, musimy nimi dobrze ogólnie sterować, żebyśmy pozbyli się tego, czego nie chcemy.
Tak, to jest takie balansowanie trochę pomiędzy zdobywaniem prestiżu, ponieważ ostatecznie to, co zyskujemy w tej grze i co czyni nas zwycięzcami, to jest prestiż, jaki zyskujemy. Prestiż możemy zyskiwać na bieżąco w grze, możemy też mieć prestiż na kartach, które dokładamy do miasta, ale niekoniecznie je uruchamiamy, a mimo wszystko prestiż dostaniemy. Natomiast to jest cały czas balansowanie, żeby nie zdobyć tego ubóstwa za dużo i żeby starać się go pozbyć. W międzyczasie staramy się zdobyć pieniądze, żeby kupować dzielnice, które nam dadzą również i prestiż, i pozwalają czasami też pozbyć się ubóstwa. Więc generalnie tak bardzo fajna, bardzo fajna gra.
Wspaniałe ilustracje kart w ogóle.
Świetne ilustracje, tak.
Jest bardzo elegancka ta gra. I w ogóle.
No i
Także ja też polecam, bo też mi się podobały. Już kilka rozgrywek za nami i jeżeli chcecie, też możecie gdzieś tam znaleźć naszą recenzję na temat Londynu już niedługo. <laughs> Więc też Wam polecamy.
tak, jak napiszę.
Także trzymajcie się i na razie.
Na razie, pa.
Cześć!
Tu Czesiek.
I Zgrana Szafa. Dziś opowiemy Wam o naszych ulubionych grach wydawnictwa FoxGames.
Tak, dokładnie.
Zaczynaj.
Dobrze, to moją ulubioną grą zdecydowanie jest gra Bitwa o Tortugę. Jest to świetna gra strategiczna dla dwóch graczy, oparta głównie na technice szachów japońskich, czyli shogi. I tutaj się zdobywa punkty, zbijając statki przeciwnika, a wygrywa gracz, który zdobędzie punktów 7.
Tak, statki są dwojakiego rodzaju?
Trzy.
Trzy, przepraszam, mają masztowe i jednomasztowe.
Trzy są trzy masztowe, dwumasztowe i jednomasztowe.
Tak, i w zależności od tego taką mają zdolność poruszania się.
Tak.
Tak, dla dwóch graczy 7 plus 15 minut rozgrywka, rewelacja do śniadania i przed pracą.
Zdąży się.
Tak, nawet parę razy, tak, zdecydowanie.
Zdąży się.
Czasem rozgrywka jest dłuższa, czasem jest krótsza, ale zdecydowanie bardzo emocjonująca. Polecam. Moim ulubionym tytułem jest oczywiście znowu tytuł osadzony w realiach japońskich, ale mogłaby być tak naprawdę o czymkolwiek. To jest po prostu śliczna, śliczna ilustracja. Gra nazywa się Kwiat Wiśni, została wydana w zeszłym roku. Jest to po prostu gra o zbieraniu kolekcji kwiatów przed i za parawanem. Drugą mechaniką, którą tutaj mamy, to jest push your luck, czyli kuszenie losu.
Totalnie. Totalnie.
Również szybka rozgrywka. Grałyśmy we dwie osoby, grałyśmy we trzy osoby, we cztery jeszcze nie, ale mam nadzieję, że jeszcze to sprawdzimy. Serdecznie polecam. To tyle. Dzięki, pa!
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie.
Cześć! I Iskra też wita jak
Oczywiście. I dzisiaj pokażemy Wam nasze ulubione gry od Fox Games.
Fox Game.
Słuchajcie, to nie jest takie proste wybrać z tak dużej puli i my zdecydowałyśmy się na takie małe rzeczy, dosyć małe. Moja ulubiona seria ostatnio to jest Similo. Są to takie trzy malutkie gierki, które można, zobaczcie, dosłownie do kieszeni sobie włożyć, zabrać ze sobą na wycieczkę. Czy do cioci, czy do babci, czy do pociągu, czy wszędzie, gdzie tylko się da. I generalnie chodzi o to, że wykładamy 12 kart, jedną sobie w myślach wybieramy, o którą nam tutaj chodzi i kartami innych postaci pokazujemy, czy ta postać ma wspólne cechy, czy nie wspólne i druga osoba ma zgadnąć, czy tam zespół osób ma zgadnąć. Ogromną zaletą tych gier są prześliczne ilustracje. To jest piratka. Jeszcze Wam, o tu na przykład Aleksander Wielki. Ilustracje są takie barwne, takie o Saladyn, bardzo, bardzo mi się to podoba. Są przepiękne po prostu. Także polecam serdecznie. W tej serii są jeszcze mity i są
Właśnie, to nie jest moja ulubiona gra, tylko Iskry.
Czyli jest to Iskry ulubiona gra.
To jest...
A powiedz, dlaczego Iskra to jest twoja ulubiona gra?
Iskra się zastanawia. Niezbyt wie, o co chodzi, o co chodzi w ogóle, ale to jest jej ulubiona gra i tego nie może powiedzieć, lecz my możemy to powiedzieć. I to jest taka sama gra jak mamy mojej ulubiona.
Tylko że to są baśnie, są tu różne baśniowe historie. Postacie, też przepiękne ilustracje. Ten sam autor ilustracji. Patrzcie, jaka piękna Arielka. A Jagoda twoja? Co przygotowałaś na dzisiaj?
Moją ulubioną grą są Technomagowie. To jest taka jakby książka, ale też gra. To jest taki komiks, inaczej komiks <laughs> paragrafowy.
Chodź, ciapulka, chodź, Iskra, siedź.
Ojej. Bo ktoś tam pobiegł gdzie indziej.
Inne psy poleciały i ona też już chce lecieć.
A uwierz mnie.
Ja trzymam, chodź. Dawaj, chodź. No dobry piesek, da.
Ta przygoda dzieje się na koniec XIX wieku w Londynie.
Proszę ładnie tu występować. O.
To jest taki jakby inny wszechświat, można powiedzieć. Bo tak, bo to nie jest taki, jak był wcześniej.
Steampunkowy.
Bo to jest magiczna kraina, w której mamy spełniać misję, którą ktoś nam wyznaczył, a ta misja polega na tym, że musimy załadować <laughs> akumulator many, czyli takiej magii jakby tutaj.
Akumulator.
I mamy tu bardzo ładne ilustracje, mi się bardzo podobają. I to jest tak, że się chodzi z okienka na okienko, a nie jak w książce czy komiksie, że się po kolei czyta.
Po kolei.
I to naprawdę jest super przygoda, trochę straszna, bo naprawdę jest taki no, klimat.
Były momenty, były.
A ja wam jeszcze pokażę, tutaj wypadło takie koło. Tutaj jest kompas, że się wyznacza, gdzie się idzie, tylko trochę źle jest zrobione, złe liczby są.
Coś nam się wydaje, że cyferki nie pasowały.
No, a tu mamy nasze koło, które wyznacza nam, ile mamy plusów w magii, czy technologii, co tam wybierzemy, ale to już musicie też tego się dowiedzieć sami.
Tak. Dokładnie.
I ogólnie to jest dosyć łatwa gra.
Bardzo prościutka.
Fajna. Mi się bardzo podoba i wam bardzo polecam ją.
I również Similo serdecznie polecamy razem z Iskrą. Trzymajcie się i do następnego filmu.
Pa!
Pa!